Cześć, przygotowałam dla Was 3 mini kursy z trzema mini e-bookami. Pierwszy mini kurs to 100 najważniejszych czasowników, do którego oczywiście dołączony jest e-book. W tym mini kursie poznacie 100 najważniejszych niemieckich czasowników. Wszystkie te czasowniki poznacie w kontekstach, usłyszycie i zobaczycie również ich odmianę w czasach przeszłych, a także odmianę tych wszystkich czasowników przez osoby. Drugi minikurs to minikurs, w którym poznacie 200 najważniejszych rzeczowników. Do tego kursu oczywiście dołączony jest także e-book, w którym możecie także zobaczyć, możecie tego e-booka wydrukować i mieć zawsze pod ręką 200 najważniejszych rzeczowników, również w kontekstach. Trzeci kurs to kurs, w którym poznacie 100 najważniejszych przymiotników. Również usłyszycie zdania z tymi przymiotnikami i także do tego kursu dołączony jest e-book, tak byście mieli wszystkie te słówka i wszystkie przykładowe zdania z tymi przymiotnikami pod ręką. Ale jeżeli kupicie 3 kursy od razu, ponieważ każdy z tych kursów kosztuje 30 zł i do każdego kursu dołączony jest e-book. Jeżeli zaś kupicie 3 mini kursy od razu, oczywiście z 3 e-bookami, bo one są w komplecie, w zestawie, to dodatkowo dostaniecie 3 checklisty, czyli takie listy, które pomogą Wam sprawdzać swoją wiedzę i to, czy już zapamiętaliście słówka z danego kursu. Dodatkowo za całość nie zapłacicie 90 zł, tylko 80 zł. Jeżeli chcecie kupić 1, 2 bądź wszystkie mini kursy z e-bookami oczywiście, to możecie kupić przelewając wybraną kwotę, w zależności od tego, ile minikursów chcecie kupić, na te dane. Następnie potwierdzenie przelewu prześlijcie na mojego maila niemiecki z przyjemnością @gmail.com, a ja w mailu zwrotnym prześlę Wam wybrany bądź wybrane minikursy z e-bookami. Do zobaczenia!